Cześć! W tym filmie chciałem Wam pokazać, jak mi się sprawdza ozonator, który kupiłem w związku z faktem, że pojawił mi się w łazience pod wanną grzyb. O tym zrobiłem osobny film, także jeżeli nie widzieliście, to bardzo zachęcam gorąco, żeby popatrzeć. I w tym filmie pokażę Wam, jakie są, powiedzmy, zastosowania takiego generatora ozonu i jakie są zasady bezpieczeństwa, co można tym robić i na co uważać. Także zainteresowanych zapraszam na dalszą część filmu. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i suba, jeżeli macie ochotę na więcej takich filmów. No i tak, to jest ozonator polskiej firmy. Ach, proszę bardzo, generator ozonu Made in Poland. Tu macie tabliczkę znamionową, będzie, myślę, widać. O, o, proszę bardzo, nie będę się tu produkował. Generalnie nie trzeba nic specjalnego, zwyczajną wtyczką go podłączamy. I on był kupiony w roku dwa tysiące osiemnastym. Właśnie wtedy po raz pierwszy się zorientowałem, że tego grzyba mam. No i teraz tak, do czego można używać taki ozonator? Taki ozonator e, używa się po to, żeby pozbyć się różnego rodzaju bakterii i wirusów i grzybów z pomieszczenia, także może to też być poniekąd użyteczne teraz w czasach tych całych wirusów i tak dalej. Ja nie wiem, czemu tego nie ma w każdym przedszkolu, po, po, <laughs> po każdym dniu wieczorem powinni to włączać i odkażać wszystkie te zabawki, bo to w przedszkolach to jest po prostu wylęgarnia. Nie wiem, czy też macie takie zdanie, ale no już mniejsza z tym. No w każdym razie używa się go mm, nawet takich, powiedzmy, większych, no ten to jest do domowego użytku, ale takich większych można używać normalnie w sklepach. Są firmy, które się zajmują ozonowaniem pomieszczeń, masarni, różnych tam stanowisk takich mięsnych i tak dalej, żeby się pozbyć właśnie wirusów, bakterii i grzybów z pomieszczenia. Ponoć nawet jakieś zarodniki i tak dalej ten ozon jest w stanie wyeliminować. No i ten ozonator można stosować w pomieszczeniach takich, no nie za dużych, do dwudziestu metrów. No ale ja go kupiłem z myślą o łazience, a w łazience mam trzy metry na krzyż, także nie było problemu. No i na co trzeba uważać? Trzeba uważać na to, żeby tego nie wdychać. Te ozonatory ponoć też się stosuje nawet na jakoś, jakieś choroby nóg. Są specjalne takie, takie nogawki, czy, czy takie skarpety wielkie, w które się ten ozon wpuszcza. I, yy, i to podobno, podobno jest bardzo skuteczne, ale wdychanie, z tego co doczytałem, tego ozonu jest bardzo niezdrowe. I ozon generalnie to jest po prostu tlen, ale to jest O trzy, czyli nie taki, taki zwykły tlen jak, jak w powietrzu jest, tylko to jest zupełnie inna cząsteczka i ona jest bardzo reaktywna. No, w powietrzu tak generalnie ona się krótko utrzymuje, następuje rozpad tych wiązań atomowych czy co tam i generalnie jak strzeli piorun, to w powietrzu w czasie burzy można odczuć taki charakterystyczny zapach, albo w takiej lampie plazmowej, jak pokazują na, na jakichś laboratoriach czy tam w jakichś filmach science fiction, takie fajne lampy. Jak się dotknie, to w środku, w środku takie pioruny jakby idą. No nieważne. W każdym razie ten, ten zapach jest bardzo charakterystyczny i trzeba uważać, żeby, żeby właśnie w tym pomieszczeniu nie przebywać, tylko trzeba wywietrzyć. Po ozonowaniu z godzinę czasu trwa ozonowanie i potem trzeba z piętnaście minut przewietrzyć dokładnie, żeby, żeby po prostu się pozbyć te, tego ozonu, plus pozbyć się wszystkich tych właśnie zdechłych bakterii i tak dalej. I ten ozonator, ozonator usuwa też podobno jakieś nieprzyjemne zapachy i tak dalej, dlatego też jest używany w samochodach. Jeżeli na przykład kupicie samochód i właściciel poprzedni palił papierosy w samochodzie, to można tym próbować pozbyć się tego zapachu. Oprócz tego, że używa się tego w samochodach do czyszczenia klimatyzacji, tego odgrzybiania klimatyzacji, czyli po prostu włącza się całą klimę na maksa i, i ozonator w środku pracuje i wtedy cały ten ozon przechodzi przez, przez cały układ i usuwane są grzyby. No i tutaj podobno trzeba używać, to jest wszystko z nierdzewki robione i ponoć trzeba uważać, bo może to przyspieszać właśnie dlatego, że jest taki reaktywny, ten ozon może przyspieszać degradację czy jakąś korozję elementów metalowych, no ale ja nic takiego nie zauważyłem, w związku z czym, no nie wiem, może to jakby, jak, jakby się nagminnie robiło co, co drugi dzień czy coś takiego. Wtedy możemy jakiś taki efekt zauważyć. No najważniejsze to zasada bezpieczeństwa, żeby nie, nie wdychać. No teraz mogę Wam jeszcze pokazać, jak działa. Po podłączeniu do prądu tutaj się zapali lampka. Trzeba ustawić ta, timer, tak, na ile czasu tam mamy ochotę go włączyć. I najwyżej można tutaj godzinkę, tak, Naj, najkrócej pięć minut. No i pyk. I on powinien zacząć za chwileczkę działać, będzie pikał sobie. A, trzeba start. <laughs> No i tak to działa. I tędy właśnie on zasysa powietrze i z tej strony widzimy takie charakterystyczne właśnie e, wyładowania niebieskie. Tak bardzo ładnie to wygląda, ale ja go już wyłączam, żeby się nie truć. <laughs> E, no i od, od razu, momentalnie e, po mm, włączeniu od razu czuć ten, ten zapach. Także od razu można stwierdzić, e, że czy działa, czy nie działa po dostawie. Także mi on się bardzo sprawdził. Czy warty jest swojej ceny? No jeżeli mamy do rozważenia alternatywę w postaci jakichś innych drogich zabiegów do usuwania grzyba na przykład z pomieszczeń i tak dalej, albo no nie wiem, jeżeli właśnie mamy samochód, który i tak trzeba odgrzybiać i płacić za to stówkę czy, czy pięć dych co roku, czy co dwa lata, no to wtedy moim zdaniem nie jest głupi pomysł, żeby zainwestować w coś takiego, mieć już swoje i, i sobie móc go używać. No fakt jest taki, że teraz już wyłącznie mi służy do, do, do tej klimatyzacji w samochodzie, po prostu go raz na, na rok uruchamiam i tyle. Ale no jak ktoś ma piwnicę zawilgoconą, to wtedy też można w tej piwnicy go uruchamiać. Ja na początku też właśnie w piwnicy stosowałem na wszelki wypadek profilaktycznie. Nie mam tam za bardzo problemów, ale no jak już mam to urządzenie, to, to zastosowałem. No, to by było na tyle. Generalnie jeszcze raz powiem, że jestem zadowolony, także jeżeli ktoś będzie wybierał, nie wiem, właśnie to z tej firmy, moim zdaniem spokojna, spokojnie można kupować i powinniście być zadowoleni. Także to już na tyle w tym filmie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, dajcie suba i do zobaczenia w następnym filmie.